460 posłów mamy, jak państwo wiedzą, przewidzianych w Konstytucji. Obecnych jest 429, nieobecnych 31, a więc mamy kworum. Zakończyliśmy wnioski formalne. O głos prosi pani minister Izabela Leszczyna. Bardzo proszę. A możemy się tak umówić, że najpierw wysłuchamy, co pani minister ma do powiedzenia, a potem ocenimy jej wystąpienie. Być może podtrzymają państwo swoją opinię, ale to później. Dobrze? Dajmy się wypowiedzieć pani minister.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie!
Nie w tej Izbie i nie o tej porze, drodzy państwo. Przestańcie takie rzeczy tutaj krzyczeć. Nikt nikomu różdżki nie będzie pokazywał. Proszę bardzo.
Upominać się o ten konkurs to jak upominać się o konkursy z Funduszu Sprawiedliwości. Powinniście się wstydzić.